Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszych e, ćwiczeniach, które będą dotyczyły naszych pośladków. Po to, abyś miała dobrą postawę, po to, abyś była zadowolona z tego właśnie, jak wyglądasz, zarówno w spodniach, jak i w spódnicy, ale też, żeby nie mieć żadnych pobolewań w brzuchu, potrzebujesz mieć mocnych e, mięśni pośladka. Dlatego zapraszam Ciebie na sześć ćwiczeń, które zrobimy na jedną nogę, a Ty później powtórzysz je na nogę drugą. Dlatego dziś będziemy wykonywać sześć ćwiczeń przez czterdzieści pięć sekund i piętnaście sekund przerwy. Pokażę Ci, jak ją wykonać. Zabieramy się do pracy. Potrzebujesz dzisiaj maty e, i coś bardzo wygodnego pod kolana. E, jeśli potrzebujesz, możesz tam złożyć dodatkowo sobie ręcznik, dlatego że większość ćwiczeń będziemy robić w podporze. Zapraszam Ciebie. Poczekaj sekundkę, ja tylko uruchomię dla nas czas, tak żebyśmy mogły skoncentrować się na wykonywaniu ćwiczeń. I uwaga, one będą bardzo wolno wykonywane. Masz poczuć każdy mięsień, zarówno spiętego brzucha, jak i pracującego pośladka. Dlatego nie liczy się ilość, liczy się jakość wykonanych ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie, podpór nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami i idziemy. Noga do przodu, noga do tyłu i idziemy do góry. Góra i dół. Nie kładź nogi na podłodze z powrotem. Góra, trzymaj i dół. Góra i dół. I teraz bardzo zależy mi na tym, żebyś nie skręcała biodra przy tym ćwiczeniu. Jeśli tylko i wyłącznie możesz unieść tą nogę na taką wysokość, jaka, jaką daje Ci Twoje biodro możliwość, wyżej nie unosisz. I dół. I góra, i dół. Chodzi mi o to, żebyś nie wpadała jakoś tak w dół w tą matę, tylko góra i dół. Wracasz nogą, palce kładziesz na ziemi i odpoczywamy. Nie pulsujesz, rozciągnij tylko pośladek. I wracamy. Ta sama pozycja, ta sama noga. Idziemy noga tył i uwaga, góra, zegnij w kolanie, masz zamkniętą stopę, wyprostuj do dołu. Góra, zamknij, wyprostuj, dół. Nie kładź na ziemi. Zamknij, wyprostuj do dołu. Góra. Poczuj, jak przy każdym ruchu pracuje Ci cały pośladek. Jak już teraz nawet zaczynasz angażować mięśnie pleców. Góra, zamknij, otwórz, dół. Góra, zamknij, otwórz, dół. Góra, zamknij, otwórz, dół. Super. Nogi, kładziesz palce, nie rozotwierasz stóp, stopy razem, delikatnie napięty, głowa między ramiona i odpoczywasz.
Góra. Zostawiasz nogę do tyłu, palec, e, wyprostowana stopa i idziemy. Góra, dół, góra, bok. Masz zarzucić ją, dół, góra, bok, ale nie skręcać tułowia. Góra, dół, góra, bok, góra, dół, góra, bok. Pięknie. Trzymaj. Wierzę w Ciebie. Po tym ćwiczeniu jeszcze będziesz mnie lubiła. Po następnym zadzwoń. Super. I dwa ostatnie. Ekstra. Chowasz nogę. Nie rób więcej. Twój organizm ćwiczy, ale musi odpocząć. Pamiętaj, stopy razem, delikatnie pośladki napięty. Góra. No i teraz przechodzimy do pulsowania wyprostowanej nogi. Noga tył, unosisz góra i pulsujemy. Unosisz i starasz się, żeby nie opadła. Góra. Trzymaj. Będziesz teraz czuć wszystkie mięśnie, które do tej pory popracowały. Krótko, nie szybko, zobacz. To jest krótki ruch, wolny ruch, ale ma spowodować, że twój mięsień pośladka popracuje. Siedział, stał, a teraz chce trochę populsować. Trzymaj. Wciągnij brzuch, skoncentruj się. Jeśli czujesz, że noga opada, skoncentruj się, podnieś ją do góry. To jest tylko czterdzieści pięć sekund. Dasz sobie doskonale radę. Trzymaj, trzymaj. Ekstra. Jeszcze chwilkę. Noga pod siebie, palce wyprostowane, pięty razem, rozciągnij. Jeszcze dwa ćwiczenia. Dwa. Wracasz. Chcemy, żeby ten pośladek jeszcze fajniej wyglądał tu, dlatego stopy zamknięte i idziemy bok. Noga do boku, wysoko, po linii prostej, kolano z kolanem, ale nie przychylasz się na bok. Unosisz nogę tak mocno do boku, jak możesz i wolno wracasz. Ty kierujesz ruchem góra i kierujesz ruchem dół. Ta noga nie spada jedna do drugiej i próbuj nie kłaść kolana na podłodze. Ono wisi jakby nad matą. Pięknie. Góra. Super. Góra. Bardzo dobrze. Ja wierzę, że jesteś ze mną, wierzę, że czujesz ten pośladek tak samo jak ja. Ja trenuję teraz na prawą stronę. Prawa się cieszy. Zobaczymy jak lewa.
Ekstra. I ostatnie ćwiczenie, przy którym położysz się delikatnie na macie, ręce pod czoło. Jedna noga jest wyprost zgięta w kolanie i w stopie i ją delikatnie unosisz nad matę, kładziesz. Ale też próbuj tak, jakby ta mata cię parzyła, tak żebyś nie dotykała tą nogą tak mocno. Poczuj, jak tu pracuje cały pośladek, tu całe mięśnie grzbietu. Góra. Na razie robimy pół żaby. A, pokażę Ci kiedyś jeszcze całą. Trenuj. Góra. Ekstra, trzymaj. Pięknie. Ślicznie, jeszcze sześć sekund. Kochana, to jeszcze dwa razy damy radę. Ekstra. I teraz masz trzydzieści sekund przerwy, w trakcie której najlepiej się nawodnić. E, I co potrzebujesz zrobić? Całą serię tych ćwiczeń zrób na drugą nogę. Czyli sześć ćwiczeń przed Tobą. Cofnij film, trzymam za Ciebie kciuki e, i podpowiadam Ci. Zrób sama. Są teraz do tego specjalne sposoby, albo poproś kogoś, żeby zrobił Ci zdjęcie Twoich pośladków. Zobaczysz, jak po regularnym stosowaniu tego prostego zestawu ćwiczeń będziesz się cieszyć ze swoich efektów. Powodzenia, trzymam za Ciebie kciuki.